Takie fantastyczne sztachetki, słuchajcie, za cztery dziewięćdziesiąt sześć netto za sztukę. Ta sztuka ma dokładnie jeden metr długości. Brutto to jest sześć dziesięć. O, zobaczcie. Równo metr. Takich sztachetek mamy sto sztuk. Także idealne na ogrodzenie. Można sobie zobaczyć, jak to by wyglądało w takich, albo na jakąś taką żaluzję, zobaczcie. O, jak sobie to ładnie porozkładamy. Pięknie to wygląda. O, taką bramkę można sobie zrobić. Sztachetka jest jedenaście i pół centymetra tutaj szerokości. Kształt ma z dodatkowym tutaj takim fajnym przetłoczeniem. Oczywiście nie muszę przypominać nikomu, że tego malować nie trzeba. Oczywiście obustronnie kolor. Z jednej, z drugiej strony kolor. I taką sztachetkę mamy na wyprzedaży w Komornikach, bo się pomyliliśmy, zamawiając dla klienta. I słuchajcie, normalna cena to by było siedem sześćdziesiąt trzy, a teraz macie sześć dziesięć, czyli to jest dwadzieścia procent taniej. dwadzieścia procent taniej, sto sztuk, sto metrów bieżących sztachety. Oczywiście na zamówienie też na naszej stronie w w w kropka t k m kropka e u mamy inne kolory, jak widzicie, i takie, i drewno podobne, takie albo takie drewno podobne. Wszystkie informacje i ceny tych sztachet znajdują się na w w w kropka t k m kropka e u. Też takie półokrągłe, zobaczcie, takie ładne. Także ja serdecznie zapraszam. A te, pamiętajcie, mamy tutaj w bardzo dobrej cenie. Jeszcze raz pokażę. I cena jest, zobaczcie, cztery dziewięćdziesiąt sześć, sześć dziesięć za metr kwadratowy. Pozdrawiam, zapraszam, dzwońcie pięćset osiemset siedem pięćset siedem. To jest na centralkę, tam też możecie wybrać oddział. Cześć.